Chcesz zacząć na YouTube, ale nie wiesz, jak to zrobić. Myślisz, że potrzebujesz nie wiadomo jakiego sprzętu, znać się na technikaliach i w ogóle potrzebujesz dużo, dużo rzeczy. No to dzisiaj porozmawiamy sobie o tym, dlaczego tak faktycznie nie jest i jak faktycznie na tym YouTubie szybciej zacząć. A ja nazywam się Agata Guzy i prowadzę YouTube dla początkujących, miejsce, gdzie wspieram kobiety pasjonatki, kobiety biznesu w tym, aby zacząć się na YouTube i faktycznie prowadzić swój kanał z korzyścią dla swojej pasji, ale też dla swojego biznesu, tak? I te dzisiejsze spotkanie będzie pierwszym odcinkiem podcastu YouTube dla początkujących, który będziecie mogli obejrzeć w zakładce podcasty w, na kanale na YouTube u mnie, ale także będziemy to sobie wrzucać, wrzucać na Spotify i inne platformy podcastowe, więc bardzo mocno Was zachęcam do tego, aby śledzić te odcinki dalej. Myślę, że jak każdy potrzebuje trochę czasem jakiejś różnorodności i stwierdziłam, że podcast będzie też dobrą formą. Na żywo te podcasty będą odbywały się tutaj w grupie Wyzwanie YouTube. Jest to grupa prywatna. Jeżeli chcesz do niej dołączyć, to musisz ją po prostu znaleźć na Facebooku i wtedy dołączysz do naszej grupy. Tutaj będziemy na żywo, tutaj można zadawać pytania, natomiast później ona będzie lądowała właśnie na Spotify i na YouTube. I dzisiejszy temat, czyli jak zacząć na YouTube w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, będzie takim tematem wstępnym i będziemy sobie później ten temat coraz bardziej rozwijać, żeby także osoby, które już są gdzieś dalej, mogły tutaj na tych naszych spotkaniach skorzystać. Więc zacznijmy sobie od tego, jak bardzo ważne jest to, aby wybrać dobry temat na początku waszej przygody z YouTube'em, dlatego że nie ma nic gorszego, jeżeli my zaczniemy i potem nagle chcemy zmienić kierunek jakoś e, mocno znacząco, tak? Więc lepiej jest się zastanowić na samym starcie, o czym my chcemy mówić, co chcemy faktycznie opowiadać. W związku z tym zachęcam Was do tego, żeby zastanowić się, jaka jest taka Wasza ogólna tematyka, Wasza kategoria, w której będziecie po prostu działać, dlatego że ludzie i algorytm będą przywiązani do jednego tematu. On może być nawet całkiem szeroki, ale niech to jest jeden temat. Czyli jeżeli mówimy, załóżmy, o branży beauty, to ciężko, żebyśmy na tym samym kanale też uczyli matematyki na przykład, tak? W związku z czym bardzo, bardzo Was mocno zachęcam do tego, żeby się nad tym zastanowić. I ten temat powinien mieć z jednej strony potencjał dla Was, powinien Was pasjonować, tak? Ale jednocześnie też warto zastanowić się nad tym, co tak faktycznie ludzi interesuje i nad tym, co faktycznie ludzie potrzebują, tak? No bo możemy nagrywać treści, które do nikogo nie trafią, bo potrzeby nie ma. I tutaj taka podpowiedź, że My często jako eksperci chcemy rozmawiać o rzeczach bardzo zaawansowanych, kiedy tak naprawdę te osoby na zaawansowanym poziomie są zupełnie w innym miejscu w tym momencie, tak? Bo one już zazwyczaj mają mentora, mają jakiś kurs online, są w ogóle w jakimś mentoringu, przeczytały milion książek, mają osoby, które śledzą. Natomiast te osoby, do, które mogą do nas dotrzeć i do których my będziemy docierać na YouTubie, to są zazwyczaj osoby, które zaczynają od zera, mają podstawowe pytania. Więc dopasujmy temat i niszę naszego kanału też do tych potrzeb rynku, do potrzeb odbiorców, więc to będzie dla nas bardzo ważne. Kolejna rzecz, która jakby zawsze hamuje dziewczyny, żeby zaczęły na YouTubie, które do mnie przychodzą i tam jest multum pytań o to, to jest sprzęt. Kiedy tak naprawdę sprzęt jest tutaj najmniej ważny, bo często jest takie mylne wrażenie, że my potrzebujemy jakiegoś studia nagraniowego, super aparatu, nie wiadomo czego, tak? Kiedy tak naprawdę potrzebny jest nam nasz smartfon, którym teraz tutaj się nagrywam. Te telefony dzisiaj są coraz to, coraz to fajniejsze, ale ewentualnie do tego możemy potrzebować mikrofon, jeżeli mamy dosyć głośno gdzieś tam w pomieszczeniu, w którym będziemy nagrywać, nie mamy takiego spokoju, że nikogo nigdzie w pobliżu nie ma, no to ten mikrofon nam się przyda. Ale jak nagrywasz w dzień, to na dobrą sprawę nie potrzebujesz nawet jakiegoś tam dodatkowego oświetlenia. Ja na przykład dzisiaj wyjątkowo, w przeciwieństwie do tego, jak zawsze nagrywam, zazwyczaj nagrywam przed oknem, więc wtedy jestem mega doświetlona. Dzisiaj, jako że nagrywam tutaj trochę w innym setupie i sobie patrzę też trochę do notatek dzisiaj, bo, bo mamy to na żywo, no to w tym momencie jakby nie jestem tutaj doświetlona z przodu, ja tu mam jakoś nie za dużo mm, miejsca. Mogłabym na upartego podłączyć lampy i tak dalej, ale one też gdzieś tam generują jakiś, powiedzmy, dźwięk czasami, więc zdecydowałam się na taki setup i po prostu włączyłam e, nagrywanie, czy tam transmisję na żywo, tak? Więc nic więcej tutaj szału nie potrzebujemy. Dbamy o to, żeby za nami nic tam się strasznego nie działo, żeby faktycznie był jako taki porządek, żeby był porządek i w otoczeniu, jeżeli chodzi o te przedmioty, które nas otaczają, ale też żeby był porządek w kwestii tego, że nikt tam nam nie biega i jesteśmy zaopatrzeni po prostu w święty spokój. Więc to będzie dla nas ważne. Więc jeżeli hamuje cię sprzęt, to nie powinien, bo tak naprawdę nie potrzebujesz prawie nic, potrzebujesz to, co już masz. I kolejna rzecz, która zawsze sprawia problemy, to jest to, co nagrywać na start, już na etapie rozmawiania o tej naszej niszy, naszej branży, tak? Powiedziałam o tym, żeby kierować się tym, czego potrzebują odbiorcy.
I oni na tym poziomie podstawowym, na tym poziomie początkującym mają nieduże potrzeby tak naprawdę względem tego, jaką ty masz wiedzę i doświadczenie zazwyczaj. A mianowicie oni zadają w wyszukiwarce YouTube'a czy Google'a, bo nasze filmy też mogą się w Google wyświetlać. Oni tam zadają takie proste pytania jak co to jest coś tam, albo jak coś zrobić, tak? Początkujące rzeczy typu właśnie jak zacząć na YouTube, co to jest zakładka społeczność, takie pierwsze rzeczy, których się te osoby chcą dowiedzieć, tak? Jak schudnąć pięć kilo, tak? Jak schudnąć bez ćwiczeń. To jest osoba, która zazwyczaj wchodzi po prostu w dany temat, chce schudnąć jak najszybciej i jakby jeszcze nie ma świadomości, my tą świadomość tej osobie będziemy wypracowywać, dobre nawyki i tak dalej, tak? I to sprawdza się na dobrą sprawę w każdej niszy i jak zaczniemy od tych tematów początkowych, będzie nam dużo łatwiej zdobyć zaufanie widzów, ale też algorytmu, więc bardzo mocno zachęcam Was do tego, żeby faktycznie zacząć od takich podstaw, od rzeczy krok po kroku, dla początkujących, od zera, tak? I to są nawet frazy, które możesz bez problemu też do Twoich tytułów, filmów wpisywać, tak? I jak już mówimy o tytułach, to przejdźmy sobie do tego, jak tworzyć miniatury i tytuły, które klikają. I jeżeli chodzi o mm, miniatury i tytuły, tytuł na dobrą sprawę mamy tutaj przy naszym filmie, tak? Ale miniatura to jest y, obrazek filmu, w który widz klika, żeby po prostu w dany film wejść. I one są ogromnie ważne. Multum kobiet, które do mnie przychodzi, czy to na kursy, czy na mentoring, ma taki problem, że one uważają, że mają tak wartościowe treści, a nikt ich nie klika, jak to się dzieje. YouTube w ogóle jest fatalny, tak, i, i w ogóle ich nie poleca, widzowie ich nie doceniają. A prawda jest tutaj taka, że na dobrą sprawę na podstawie samego filmu YouTube nie wie, o czym ten film jest do końca. W teorii jest to w stanie sprawdzić, ale w praktyce, jeżeli widzi, że na pierwszy rzut oka widzowie nie będą wiedzieli, o czym jest film i nie będą nim zainteresowani, bo nie jest atrakcyjnie też opakowany dla widzów, tak, no to YouTube też tego nie poleca. Więc naszym zadaniem jest robić takie tytuły, żeby przyciągały widzów, odpowiadały też na ich pytania w wyszukiwarce i jednocześnie miniatura, która budzi dużo emocji u widza, takich nawet często nieuświadomionych, żeby ona była atrakcyjna, kontrastująca, ale też zachęcająca do kliknięcia, czyli zastanów się, co na tej miniaturze może być, żeby faktycznie ona w porównaniu do filmów konkurencji zachęciła do tego, żeby ten film obejrzeć, tak? Więc to są bardzo, bardzo ważne rzeczy. I jeżeli jesteś totalnie początkująca, zacznij sobie faktycznie od tytułów typu jak coś zrobić, co to jest, tak?
takich bardziej e, początkujących, podstawowych pytań, dlatego że w momencie, kiedy my idziemy od początku w Big Idea, to często jeżeli nie jesteś jeszcze jakby mocno obyta w social mediach, a tym bardziej na YouTubie, no to możesz pójść w takie zwroty, których ludzie nigdy nie użyją w wyszukiwarce i które nie będą miały takich fraz, które też algorytm zrozumie i będzie wiedział, komu w ogóle te filmy polecać. Bo kluczowa informacja dla Ciebie jest taka, że YouTube nie jest stworzony i nie służy twórcom, tylko służy widzom. YouTube'owi najbardziej na widzach zależy. Dlaczego? Dlatego, że to oni oglądają reklamy, na których YouTube zarabia. I strategia YouTube'a na to jest taka, że im lepsze treści są na YouTubie, czyli twórcy im lepsze treści tworzą, tym dłużej ludzie chcą na tym YouTubie spędzić swój czas. W związku z tym oglądają więcej reklam, YouTube więcej zarabia. Dlatego musimy się mocno dostosowywać do tego, czego chcą widzowie i na co oni reagują pozytywnie, tak? No i utrzymywać jak najdłużej ich uwagę w filmach. No i tutaj porozmawiajmy sobie jeszcze na sam koniec, jak przełamać strach przed kamerą, bo to też jest częsty temat dla osób, które dopiero zaczynają. I jeżeli chodzi o to, to to jest przede wszystkim kwestia praktyki. Pamiętajmy, że filmy, szczególnie te poziome, do których ja Cię bardzo mocno zachęcam, bo one są podstawą, fundamentem YouTube'a, czyli takie filmy jak ten teraz, tylko nie na żywo, tylko po prostu wrzucane już e, wcześniej przygotowane na YouTube'a, tak? Te filmy na dobrą sprawę ty możesz wcześniej przygotować e, i możesz przemyśleć, co faktycznie się w nich wydarzy. Możesz sobie przygotować skrypt. Ja nie jestem fanką tego, żeby pisać skrypt słowo w słowo i gdzieś tam teleprompterem czytać, tak jak w telewizji, bo mało kto jest to w stanie zrobić tak, żeby tego nie było widać. Natomiast y, skrypt w punktach, na który sobie lukniasz, tak jak ja teraz tutaj, jest ok, tym bardziej, że jeżeli będziesz miała taką możliwość i na pewnym etapie dojdziesz do tego, będziesz mogła sobie te przerwy, kiedy nawet patrzysz na skrypt, tak, będziesz sobie mogła je wyedytować, wyciąć, tak? Więc zachęcam Cię do tego, żeby po prostu zacząć na spokojnie, powoli, tak? Może za pierwszym razem oswoić się z kamerą telefonu, tak? I nagrać się, poopowiadać i tyle, ale nie czekaj za długo, bo Twój film pierwszy szczególnie nigdy nie będzie doskonały. Żaden film nie jest doskonały, nawet jak już masz praktykę i dobrze Ci się na siebie patrzy, zawsze znajdziesz coś, co jest do poprawy i to powie Ci każda osoba, która prowadzi jakiekolwiek social media wideo, że zawsze znajdą coś, co można by w kolejnym filmie zrobić lepiej. Ale podstawą tego, żeby to w ogóle miało ręce i nogi, żeby miało sens, jest to, że ty musisz zacząć. I jeżeli zaczniesz i będziesz regularnie publikować co tydzień jeden film, to na dobrą sprawę po dwunastu tygodniach będziesz mieć dwanaście filmów, będziesz mieć już pierwszych widzów, będziesz mieć pierwszych subskrybentów, ale będziesz też mieć tonę doświadczenia odnośnie nagrywania i będziesz wiedzieć, jak to robić lepiej. I możesz teraz powiedzieć, że Agata, ale ja się dalej boję, dalej się wstydzę, tak? To tutaj są dwie, dwie kwestie. Często boimy się tego, że gdzieś tam ktoś nas oceni, albo że nasi znajomi to zobaczą i tak dalej. To nie jest tak, że YouTube od razu wysyła maila do wszystkich twoich znajomych, słuchaj, Basia albo Asia właśnie założyła kanał, zobacz ich film i oceń. Tylko te osoby musiałyby się interesować tym tematem, wyszukiwać cię i jeszcze na dodatek wyszukiwać dany temat, no musiałyby o tym wiedzieć. Więc długo zajmie to, zanim, jeżeli ty sama nie powiesz, nie pochwalisz się, no to zanim te osoby w ogóle się o tym swoim, twoim pierwszym nagraniu dowiedzą. To po pierwsze, jeżeli o, chodzi o hejt taki osób zewnętrznych, to ja to zawsze mówię, że na hejt trzeba sobie zasłużyć. To nie jest tak, że siedzi sobie hejter w domu albo jakaś grupa hejterów, tak anonimowych, którzy czekają, aż to właśnie ty otworzysz kanał i dodasz pierwsze wideo. Żeby twoje wideo miało swoich pierwszych hejterów, żeby twój kanał, żeby, żebyś ty ewentualnie miał jakichś hejterów, to musisz tych filmów nagrać nawet kilkadziesiąt, tak, jak nie więcej. Musisz trafić na taką niszę, że oni w ogóle tam są i im się chce, tak? I faktycznie też, no musisz po prostu już w tej wyszukiwarce gdzieś tam się pokazywać, więc na samym starcie, kiedy ty zaczynasz, dopiero się rozgrzewasz, tak? Więc musisz włożyć jednak trochę pracy, żeby w ogóle, czy do znajomych te filmy dotarły, czy do hejterów, tak? Więc to nie jest pierwszy tydzień, to nawet nie jest pierwszy miesiąc twojej przygody na YouTubie, więc tego w ogóle się nie bój, bo to się nie wydarzy. To, co się wydarzy w zamian za to, jeżeli zaczniesz, to jest coś, na co chciałabym, żebyś zwróciła uwagę, żebyś przestała e, tak trochę egoistycznie patrzeć na to, co ty czujesz e, odnośnie tego strachu do nagrywania, tylko zastanowiła się nad tym, czy twoja wiedza i twoje doświadczenie jest w stanie pomóc innym i zmienić ich życie. Wiele kobiet, które prowadzę w ramach mentoringu, to są kobiety, które pomagają często też innym kobietom, tak jak ja, tak? I tutaj ta ich misja jest tak ważna, że po prostu powinna każda kobieta sobie taka uświadomić, która produkuje treści, że to jest dużo ważniejsze niż to, że my mamy jakieś tam ograniczenia i, i strachy. Czy jest to ważniejsze do ciebie, żeby uniknąć czegoś, co się prawdopodobnie nie wydarzy, czyli opinii innych pod kątem hejtu i tak dalej? Czy jest ważniejsze to, że tam jest Kilkaset na początku, a potem kilka tysięcy, a potem kilkaset tysięcy, a potem nawet miliony kobiet, którym ty możesz pomóc swoją wiedzą i doświadczeniem. Zastanów się nad tym, czy twoja misja, to co robisz, nie jest warte tego, żeby ludzie tego zobaczyli, tak? Żeby to zobaczyli ludzie. Myślę, że uświadomienie sobie, jak my możemy zmieniać świat naszymi treściami wideo, jest takie bardzo, bardzo ważne, bardzo budujące. I ja wiem, że my się często skupiamy na tym, co jest złe i ja też się kiedyś na to łapałam, że najważniejszy zawsze był ten najgorszy komentarz, nie? Było dziesięć pozytywnych, ale był jeden, który miał nawet, nawet nie był hejtem, ale miał gorszy ton i już wtedy ten po prostu komentarz był najważniejszy. A nie powinno tak być. Najważniejsze są te komentarze osób, którym pomogłyśmy już, albo te osób, które jeszcze zadają dodatkowe pytania i możemy się do tego odnieść, możemy bardziej pomóc, tak? A nie to, że ktoś po prostu jest mądrzejszy od nas. Często jest tak, że najbardziej hejtują i komentują te osoby, które same w życiu nie za dużo robią, albo mam wrażenie, że mają dużo czasu, bo zawsze się zastanawiam, co siedzi w głowie osoby, która komuś, kto po prostu robi swoją robotę, robi ją na takim poziomie, z taką wiedzą, jaką ma, tak? Ale co temu hejterowi daje to, że to skomentuje i że sprawi, że ta osoba czuje się gorzej w tym momencie, że to przeczyta? Nie wiem, myślę, że każdy powinien zająć się swoim życiem. Jeżeli nie masz nic miłego do powiedzenia osobie, która nikomu nie robi krzywdy, tylko pomaga, tak? No to lepiej po prostu nic nie pisać, tak? Więc nie przejmujmy się tą garstką, bo to jest naprawdę garstka osób, które mają nieprzychylne komentarze w stosunku do twórców, tak? Natomiast jest multum ludzi, którzy piszą pozytywne komentarze i ci podziękują za twoją wiedzę, a jest jeszcze więcej ludzi, którzy nie mają w zwyczaju w ogóle komentować, a i tak są zadowoleni i cieszą się z tego, że podzieliłaś się swoją wiedzą. Więc bardzo mocno Was zachęcam do tego, żeby faktycznie na tym YouTubie zacząć nie patrzeć na to przez pryzmat tych naszych lęków, tylko przez pryzmat tego, komu możemy pomóc, żeby nie patrzeć na to, ile mamy sprzętu, tylko faktycznie zacząć i pomagać od podstaw tym wszystkim ludziom. A jeżeli macie ochotę i potrzebujecie jakiegoś takiego wsparcia bardziej indywidualnego, to serdecznie Was zapraszam do mojego mentoringu na rozmowę wstępną. Jest to piętnastominutowa, bezpłatna rozmowa, w której opowiem Ci, jak wygląda mentoring, Ty mi opowiesz, czym się zajmujesz i zdecydujemy, czy ta współpraca indywidualna jest czymś dla Ciebie, żeby mogła Ci pomóc, tak jak innym moim klientkom, osiągać swoje pierwsze cele, pierwsze sukcesy na YouTube, ale przede wszystkim dzielić się wiedzą i misją w taki sposób, aby faktycznie ona była widoczna na tym YouTubie, żeby i YouTube, i widzowie po prostu chcieli polecać Cię dalej. Mam nadzieję, że ten pierwszy odcinek podcastu się Wam spodobał. Zachęcam Was do oglądania kolejnych na Spotify oraz w zakładce podcasty na YouTube. Myślę, że to wszystko wydarzy się jeszcze w tym tygodniu i powoli sobie ustalimy jakiś dzień, kiedy będą te faktycznie publikacje. Zachęcam Was do komentowania we wszystkich miejscach, gdzie ujrzycie te treści, do obserwowania mojego kanału na YouTube Agata Guzy YouTube dla początkujących, do właśnie podcastu YouTube dla początkujących oraz innych moich mediów. Ja Wam życzę wszystkiego co najlepsze i do usłyszenia następnym razem.